Ech. Siema, z tej strony Agrargracz, witam was bardzo serdecznie w chyba kolejnym, czy tam drugim odcinku z drugiego sezonu Rolnik z Brzozówki. Jak widzicie, no jesteśmy w innych regionach, no bardziej w Szpakowie najbardziej. No tak, dokładnie, no. No co? Z racji tego, że mam większy kombajn, to mogę trzaskać teraz usługi. No tutaj takie, takiemu jednemu muce, tutaj ma ładne cztery hektary do położenia. Nie, i to chyba szesnaście arów jeszcze. Już pierwszy zbiornik był. Tutaj jak widzicie dobrze sypie, nic nie zgubi się. Poland chce być moim stałym klientem, ale no, z Wiśniowic to tak daleko trochę jechać. No jeszcze dzisiaj będę jechać tak, takiego, go, co ma tam chyba hektar tam do wymłócenia, także chyba dzisiaj dzisiaj z pięć hektarów położę, a jutro jeszcze będę mieć tam z chyba trzy hektary jeszcze do położenia. Nie, nie, robię to do końca żniw. No i basta. Tak, jeszcze niedługo budowa też ruszy. Na razie ruszyła, a na razie ja będę musiał wziąć na razie się muszę kamper ze stodoły i chyba tam na placu w warsztacie będę robić. Na razie warsztat zamknięty jest na okres lata na razie, a na zimę znowu będzie funkcjonować aż do wiosny i na lato będzie znowu zamykany. Zobaczcie, jak też to elegancko wciąga. Ale cofamy. Ale to coś trochę słabo wciągnąłem. A widzicie, tylko no dobrze sobie. Ja dzisiaj wyjechałem bardzo samego rana, nawet, nawet fajna pogoda jest teraz. Ani jednej chmurki na niebie, także można nagolić ile można. Ten gospodarz mi powiedział, że do skupu będzie wozić o tamtego na wprost, co możecie zauważyć. No te motowidła tak zasłaniają mi kabinę. No że hej. Oczywiście nie pomyślcie sobie, że ja jechałem po prostu z, z podłączonym headerem. Jechałem oczywiście na wózku, bo ponad o trochę by zajął. No jeszcze na Brzozówce, to na mojej starej wsi, to tam jeszcze będę tam jutro kosić.
Zobaczmy. No ładnie nawet sypie też, że to. Jeszcze ten klient mnie pytał, czy nie potrzebuje sumy. Ale bardziej z, z mniejszego kawałka, bo z takiego to nie opłaca mi się, się, się ciągnikiem stoi przyjeżdżać, ale co. dziewięćset dwanaście też mały remont przeszła, ale to dopiero w kolejnym odcinku zobaczycie, bo no na razie ja na razie z tymi usługami ciecham. No dzisiaj będę, no dzisiaj mucę u takich dwóch kostków, jeszcze jeden. No ja teraz u tego gostka właśnie mucę. Co już drugie kółko lecę. Teraz będzie lepiej trochę do spania. No i co, jeszcze trochę mi zostało, bo to jest jeden z dziesięciu, który do mnie dzwonił. Jeszcze przed chwilą jeszcze jeden taki, jeden dzwonił po wysypywaniu. No i już mam jedenaście klientów do tego do kieszenia. No mam nadzieję, że nikt jeszcze nie zadzwoni, bo Tucano to no tak, tak też, też dużo też się położy, ale co? Jeżeli chodzi o hektary, to ja maksymalnie chyba tam do dziesięciu hektarów mogę położyć. Więcej nie mogę i, do, do, i z daleka, daleko też nie mogę jechać, bo, bo Tucano to nie jest taki jakiś demon prędkości. Jakbym jechał, to bym musiał wynająć lawetę, żeby tam szybciej dojechać. Ale co, Tucano to nawet dobry kombajn. Na takie areały to, to nawet się, się, się dobrze się nadaje z tym siedmiometrowym headerem. Nie jak w, jak w Dominatorze. No ale będzie trzeba coś pomyśleć jeszcze. Jeszcze kontrola zmiany przyczep. No i słuchajcie, planuję jeszcze postawić nowy dom oraz coś jeszcze możliwe, że jakieś hale, może na maszyny. No jeszcze, no jeszcze będę myśleć nad, nad zmianą płotów i bram. Takie wysuwane, żeby były, bo, bo jak wiecie, ja mam jeszcze, jeszcze z P G R-u jeszcze, tak te dwie. No jak jest. No i słuchajcie, jeszcze podjęłam decyzję, że za chlewnią oraz za oborą będziemy burzyć oczywiście się tam, tam stodołę. I pomyślałem, że chyba na razie co zostanie, to tylko tak ten garaż tam, co trzymałem kiedyś Dominatora, mam nadzieję, że tam klasie też zmieści.
Mam nadzieję, że to tam się już zmieści. Chleb oraz ten yy, obory na razie zostawię, a potem będę myśleć, czy sobie, czy będę ich i te, te budynki wywożać, czy nie. Bo wiecie, jeszcze w pierwszym sezonie tam kiedyś star, stała stara stodoła oraz że ten budynek jeszcze z krowami. No ale to już było to jakiś czas temu. Teraz mamy o wiele lepszą motoryzację. No jeszcze będę myśleć nad zakupem jakiegoś ciągnika, może z turem bardziej po dziewięćset, to teraz tak bardziej będzie się nadawać na gospodarstwo, teraz gdzie w pole nie będzie jeździła. Będzie po prostu taką ładowarką teleskopową. Bo no w sumie, w sumie ten ciągnik to on taki mocno eksport, e, eksportowany nie będzie. No coś chyba bo tam sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt koni maksymalnie. Nie, żeby nie było. Bo, bo dziewięćset na razie musi już odpocząć od tych transportów bel. Bo swoje to się narobiło z tą przyczepą, tą dużą. Czekaj, bo już tutaj mi się zapycha powoli. I bo bez rozdzielaczy łanów. Rozdziela tych dwóch rozdzielaczy łanów nie mam, tylko te, te małe rozdzielacze łanów, żeby wykładło. O, już pika. A ile minut? Jeszcze trochę spróbuję wjechać. No i full. Dobra. Dobra, na razie Hogan. Ale bo teraz biegniemy po ciągnik, bo właściciel go zostawił i powiedział, że mam sobie podjeżdżać jakąś go. No i pięknie zamruczał. No sobie ten ciągnik by mógłby się nadawać się na w sumie jako podtura, ale, ale w sumie nie. Nawet pięknie mruczy, szybko też jedzie. O wiele szybciej niż Holland! Jasny gwint. On chyba to jakiś turbo ma chyba założone.
Ale co, mniej nowoczesny niż, niż... Dobra, po, trzeba podjechać. To z automatu teraz się odpala. Możecie to mocno słyszeć, te komercje, ale to tutaj nie chcę słychać. No i proszę bardzo, pierwsze, że przyczepa napełniona, tak się podjeżdżamy dalej. Ile jeszcze trzeba? O, już dobra, sypie, dobra, to można zgasić. No słuchaj, to nawet dobrze ich idzie, no prawie. To chociaż w odcinku jeden zbiornik wysypałem. Ale ja wam filmiku z usług nie będę robić. Jeszcze na razie jeden z ostatnich. Na razie żniwa są skończone, czy chociaż skaszony? Skaszony. Dobra, to lecimy dalej z sypem. A ja z wami się żegnam. Dzięki za oglądanie, chociaż mogliście posłuchać dźwięku tego tukana na przy wysypywaniu oraz pikaniu. Tak.